Czwarta ligowa porażka, miejsce w strefie spadkowej, a w najbliższej perspektywie starcia z Legią, Lechem i Widzewem. Czarne chmury zbierają się nad Rakowem Częstochowa, bo to jak podopieczni Marka Papszuna długimi fragmentami wyglądali na tle Górnika Zabrze, wołało o pomstę do nieba. Częstochowski zespół żegnały gwizdy, a znów zawiódł jeden z filarów, który przez lata był ostoją defensywy wicemistrzów Polski. Mateusz Rokuszewski po meczu skwitował: Arsenić w tym sezonie więcej błędów niż przez dotychczasową karierę w Rakowie. Natomiast Marek Papszun nieugięcie broni Arsenicia, pomimo ewidentnie słabszej formy w tym sezonie. Uważam, że Zoran jest źle oceniany. Dzisiaj popełnił błąd bramkowy, ale to jest lider drużyny. On wkłada wielki wysiłek. Nie jest tak, że przez jego postawę przegrywamy. Przemek Langier dodał swe dwa grosze. Coś się od jakiegoś czasu złego dzieje z Rakowem, ale też coś złego się stało indywidualnie z Zoranem Arseniciem. Była ściana, a coraz częściej jest czerwony dywan dla rywali. Całe wczorajsze fiasko odbyło się na oczach delegacji Legii na czele z trenerem Iordanescu, a sam opiekun Górnika Michal Gasparik mógł przecierać oczy ze zdumienia. Jego przewidywania wzięły bowiem w łeb. Mam takie doświadczenia ze Słowacji, że jak zespołowi idzie, to taka przerwa nie była najlepsza. Pierwszy mecz po niej zawsze był najtrudniejszy. Mówił nam po efektownej wygranej z G K S-em Gasparik, który obawiał się, że reprezentacyjna przerwa może wybić z uderzenia Górnika. A tymczasem paradoksalnie Zabrzanie już w pierwszych minutach meczu z Rakowem wyglądali lepiej niż z Motorem Lublin, który finalnie przegrali zero jeden. Zabrzanie udokumentowali swą przewagę zdobyciem gola, gdy w czternastej minucie przebitkę z Arseniciem wygrał Ousmane Sow i z zimną krwią strzałem przy krótkim słupku pokonał Kacpra Trelowskiego. To kolejny gol w tym sezonie, który mocno obciąża konto kapitana częstochowskiego zespołu, a i burę za swe zachowanie powinien w tej sytuacji dostać także Bogdan Rakowitan. Tymczasem w letnim okienku transferowym działacze nie zadbali o to, by wzmocnić jeszcze środek obrony, a utalentowany Ariel Mosór został przyspawany do ławki rezerwowej. Po kolejnych kilku minutach, gdy podopieczni Papszuna bili głową w mur i nie potrafili sforsować defensywy ekipy z Roosevelta, na trybunach przy Limanowskiego rozlegały się coraz większe gwizdy. Tym bardziej, że to pod bramką Rakowa było znacznie bardziej gorąco i drugi gol dla gości wisiał w powietrzu.
Patrząc na statystyki pierwszej połowy, wielu kibiców i ekspertów nie mogli uwierzyć, co widzą, bo w każdym aspekcie Raków był bezsilny. I nagle w czterdziestej piątej minucie częstochowianie mogli wyrównać, gdy efektownie do przewrotki złożył się Marko Bulat i piłka nieznacznie minęła bramkę strzeżoną przez Marcela Łubika. To był jedyny strzał na bramkę medalików w pierwszej odsłonie. Tym samym ekipa Marka Papszuna nie oddała celnego strzału przez pierwsze czterdzieści pięć minut. Już po przerwie Papszun posłał do boju aż trzech nowych zawodników i gospodarze przejęli inicjatywę. Ale co z tego, skoro pod bramką razili nieskutecznością, a z każdą upływającą minutą na ławce gospodarzy narastała frustracja. Gdy w sześćdziesiątej siódmej minucie Bartosz Frankowski dopatrzył się przewinienia Arsenicia i dodatkowo upomniał go żółtą kartką, opiekun Rakowa aż kipiał ze złości. W końcu nie wytrzymali też miejscowi kibice, którzy każde złe zagranie zawodników kwitowali coraz większą porcją gwizdów. Piotr Dadas skwitował. Wiem, że druga połowa lepsza i mieli dwie sytuacje, które powinni wykorzystać, ale jak na nich patrzę, to są jak dzieci we mgle. Tam nikt nie wie, co ma robić. Papszun po meczu z trudnością starał się szukać pozytywów. Byliśmy groźni tylko przez piętnaście minut w drugiej połowie. Próbowałem zmian. Ameyaw i Amorim na wahadłach. To poprawiło pressing, ale nie na tyle, by przełamać ich mur. Poniedziałkowy mecz z trybun śledziła dodatkowo delegacja Legii Warszawa. Poczynania Rakowa oglądał między innymi trener Edward Iordanescu czy trener analityk Maciej Krzymień, który na Łazienkowską trafił właśnie spod Jasnej Góry. Wojskowi po wygranej z Radomiakiem mogą w zgoła odmiennych nastrojach przygotowywać się do sobotniej potyczki w Częstochowie, której tradycyjnie towarzyszyć będzie wiele podtekstów. A kto wie, czy nie będzie też meczem o posadę dla trenera Marka Papszuna. Po czwartej ligowej porażce częstochowianie utknęli w strefie spadkowej i do lidera Wisły Płock tracą aktualnie dziesięć punktów. Michał Świerczewski, właściciel Rakowa, tak reagował po meczu. Marek to nasz filar, ale wyniki mówią same za siebie. Rozmawiamy wewnętrznie, by odwrócić ten trend. Nie wykluczamy korekt, jeśli nie będzie poprawy. Sam Papszun przyznał się do fatalnej postawy drużyny. To pewnie jeden z trudniejszych momentów, odkąd pracuję w Rakowie. W pierwszej połowie byliśmy nijacy, powolni, bez energii, bez intensywności. Założenia były inne. Stało się z nami coś dziwnego. To moja porażka, kamyczek do mojego ogródka. Nie można zrzucić wszystkiego na zawodników.
Przegląd sportowy nie owijał w bawełnę. Raków tonie pod kreską. Medaliki po czterech porażkach w pierwszych sześciu meczach nie mogą sobie pozwolić na więcej wpadek. Górnik przyjechał i zrobił swoje, a gospodarze bili głową w mur. Kalendarz nie rozpieszcza częstochowskiego zespołu. Po sobotnim meczu z Legią wicemistrzowie Polski wyrównają ligowe zaległości w meczu z Lechem Poznań w środę dwudziestego czwartego września, a potem czeka ich wyjazdowe starcie z Widzewem Łódź, który po zmianie trenera też chce gonić ligową czołówkę. Najbliższe spotkania mogą zdefiniować, o co w tym sezonie ligowym powalczy Raków. Margines błędu już niemal się wyczerpał, a w Zabrzu wreszcie mogą się cieszyć, bo do dobrego stylu podopieczni Michala Gasparika dorzucili także skuteczność. A to owocuje wskoczeniem na fotel wicelidera P K O Bank Polski Ekstraklasy. Finalnie Michal Gasparik podsumował poniedziałkowy wieczór. Wiedzieliśmy, że Raków będzie naciskał, ale byliśmy gotowi. Jedna akcja wystarczyła, bo oni nie mieli odpowiedzi. To ich problem, nie nasz.